Witam Cię, Agata. Dzisiaj zaczynamy od jutra głodówka, oczyszczenie organizmu. Moje doskonałe mango, zobaczcie. Mangustan. Zjadłem taką całą porcję mangustanu, rewelacja. I mango, tutaj 5 sztuk mango. I zobaczcie, kokos oczywiście pijemy. Przystępuję do głodówki. Dzisiaj wieczorem rycyna. Jutro spędzę dzień w toalecie. Kolega też już się uśmiecha, bo też będzie ją ze mną pił. Całą butelkę oczywiście polecam. Oczywiście liście aloesu można zrobić. Ja lewatyw nie stosuję na głodówkach. I pokażę Wam po kolei, jak przystępuję do głodówki. Dzień za dniem będzie teraz robić. W poniedziałek robię badania pełne w szpitalu. Na badanie homocysteiny, witaminy B12, D3, prostata, PSA. Wszystkie te badania zrobię, żeby po zakończeniu 30 dni głodówki przystępuję, zobaczyć powtórnie, jakie były efekty tego. Ja Was pozdrawiam wszystkich, jesteśmy już na miejscu, pada deszcz po ciężkich podróżach. Iran jest już, nie wpuszcza do swojego powietrza żadnych samolotów, także udało nam się w ostatniej chwili, Agata, przyjechać. Teraz tylko myślimy, jak stąd wyjechać będzie, to będzie problem. Kolega z Niemiec też miał przygody, także niesamowite przeżycia tu były. Przy okazji opowiem. Pozdrawiam wszystkich w Polsce, dziękuję. Pogoda 30 stopni, dzięki.